Witamy Państwa bardzo serdecznie z Piasków, Dworcowa 21, finał okręgowy Pucharu Polski pomiędzy Koroną Piaski a Stainer Polonia Leszno, juniorzy. Rozpoczynamy to spotkanie. Pierwszy gwizdek sędziego i Polonia juniorzy rozpoczynają od dalekiego przedłużenia piłki do środkowej części. A zamieszanie pod obroną Polonii, ale na spokojnie bramkarz drużyny. Wyższy pressing założony, ale a teraz błąd w tej obronie. Ruszył Malicki, zastawia piłkę, nie dał sobie odebrać, dogranie, ale czujnie.
Strzał i mamy bramkę. Mamy bramkę gospodarzy. 1-0. Strzelcem gola Mateusz Pijanowski.
Dobrze, teraz zapowiadający się kontraatak. Poloniści strzał.
Kuba Harendarz w tej chwili przy piłce rozgrywa na prawo. Na prawo do Kozibury. Nataniel Kozibura rozpędza się, podanie. Strzał, mamy bramkę! 1-1. Jędrzej Jarożek strzelcem tego gola.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Druga część spotkania. Finał okręgowego Pucharu Polski. A teraz dalekie dośrodkowanie i strzał! I mamy bramkę! Mamy bramkę dla drużyny Korony Piaski. Bardzo dobrze dograna ta piłka z rzutu rożnego. I zobaczymy, czy Wojtyczka zagra tak dobrze. Kolejna sytuacja i mamy kolejną bramkę dla drużyny Korony. Strzelcem bramki Strzelcem bramki Dawid Cubal.
Polonia z kontrą, wychodzą z prawej strony, Jarożek strzela.
Teraz dobre zgranie klatką piersiową po raz drugi. A Jarożek i mamy! Nie mamy niestety drugiej bramki. Dobra teraz akcja Korony, Fabich wyrzucony, ale udało mu się dośrodkować. Znowu bardzo dobrze odnalazł się w polu karnym Przemysław Frąckowiak, główka. Piwoński. Piwoński strzał, wypluł tą piłkę. Wypluł tą piłkę, Harentarz i co tutaj będziemy mieli? Gwizdek sędziego.
Szymczak wrzuca tą piłkę. Piłka na długi słupek, Pijanowski. Pijanowski jednak nieczysto uderzył. I mamy ostatni gwizdek sędziego.
Koniec pojedynku finałowego Pucharu Polski na szczeblu strefy Leszno została drużyna Korony Piaski.
Pojedynek w Piaskach kończymy wynikiem 3-1. Zwycięzcą
Dziękujemy za grę obu zespołom, dziękuję gościom za wysiłek.
Totolotek Pucharu Polski w strefie leszczyńskiej zostaje Korona Piaski.
Rozpoczynamy uroczystość wręczenia wyróżnień i pucharów za zdobycie pierwszego miejsca. Zaczynamy od sędziów dzisiejszego pojedynku. Zapraszam sędziego głównego, asystentów i sędziego technicznego dzisiejszego pojedynku.
No, troszkę może, nie?
A wręczenia dokonują poseł Jan Dziedziczak, prezes OZPN-u Leszno Tadeusz Dubisz, wójt gminy Piaski Wiesław Glawka i członek zarządu Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej Maciej Chłodnicki. A teraz MVP w obu zespołach. W drużynie Korony MVP dzisiejszego meczu został Łukasz Fabich. Zapraszam. A w drużynie Polonii Oskar Wulke, numer 10. Medale wręczają poseł Jan Dziedziczak, wójt gminy Wiesław Glawka, prezes OZPN-u Tadeusz Dubisz A w drużynie Polonii grali Dominik Dźwigała, Michał Chomski, Konrad Dymitrów, Maksymilian Pieczyński, Nataniel Kozibura, Jakub Harendarz, Oskar Wulke, Jędrzej Jarożek, Adam Piwoński, Mikołaj Juszkowiak, Szymon Kowalaszek, Kamil Kulesza, Kamil Placzyk, Dawid Szulc, Mikołaj Korklas, Marcin Grześkowiak, Dawid Majewski i Kacper Stankowski. Trener drużyny Łukasz Ratajczak i kierownik Przemysław Piwoński. Łukasz Konieczny, przepraszam. Za zdobycie drugiego miejsca drużyna Polonii otrzymuje voucher na 2000 zł na sprzęt sportowy ufundowany przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej.
Ale zawsze coś tam jest.
Pierwsze miejsce Korona Piaski.
I też
Nie żeby prezes coś.
Nie, jeżeli to ufundował
No
a jako ZPN.
Arkadiusz Michałowicz, Hubert Wyżykiewicz, Narcyz Gendera, Jakub Wojtyczka, Łukasz Fabich, Dawid Cubal, Szymon Zaborowski, Tobiasz Szymczak, Mateusz Pijanowski, Tomasz Malicki, Patryk Skrzypczak, Mateusz Wędzonka, Wiktor Skrzypczak, Hubert Szymczak, Przemysław Frąckowiak, Sebastian Kubiak, Marcin Berchert, Patryk Jankowiak i niegrający w dzisiejszym meczu Grzegorz Wojtasik. Drużyna otrzymuje voucher w wysokości 4000 zł na sprzęt sportowy.
No tak widać, w drugiej połówce już tak już w pierwszej jeszcze jakoś tak patrzyli, a w drugiej już tak było widać już po tej drugiej bramce na 2-1 to już tak już
Voucher został ufundowany przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. A teraz wręczenie Pucharu Polski na ręce kapitana zespołu Łukasza Fabicha.
Jest słabo, piąte miejsce.
Wręczenia dokonują poseł Jan Dziedziczak i wójt Wiesław Klapka.
To ta linia spotkać, trzeba było pół zespołu zmienić. To już potrzeba akurat pieniędzy na szatni tylko. Nie, to już nie. Klaudia miała wyjść, a zrezygnowała, nie? Tam ktoś w zeszłym roku też by spadła Klaudia, nie? Ale po prostu ktoś zrezygnował gdzieś tam i Klaudia miała wyjść i zrezygnowała. I z dostarczycielem punktów na ostatnie miejsce, bo drugi na punkta punktowa.
Co grają? Za tydzień się zapomni, jak grali wszystko.
Wygraliśmy zasłużenie, chociaż pierwsza połowa na to nie wskazywała. Zrobiliśmy jeden błąd pod koniec pierwszej połowy i przeciwnik to wykorzystał. Niepotrzebnie mówię, sami sobie sprowokowaliśmy sytuację bramkową dla rywali. Aczkolwiek na drugą połowę w szatni sobie powiedzieliśmy, że musimy wyjść i zrobić to i jakoś się udało. Głównie stałe fragmenty gry dzisiaj wykorzystywaliśmy, także na pewno jesteśmy zadowoleni z tego. No i z końcowego sukcesu, na który myślę, że z przebiegu całego meczu zasłużyliśmy.
Uważam, że zagraliśmy dobry mecz, uważam, że mecz był wyrównany. Straciliśmy 3 bramki po stałych fragmentach gry, trochę nieszczęśliwie. Sami stworzyliśmy dobrą akcję, mieliśmy sytuację, mogliśmy strzelić. Uważam, że mecz mógł się potoczyć inaczej, ale skończyło się 3-1. Gramy dalej w lidze.
Spodziewałem się trudnego meczu, wiedziałem, że chłopacy z Leszna przyjadą, powalczą, tanio skóry nie oddadzą i tak było. Obawialiśmy się kontr, bo wiedziałem, że widziałem chłopaków kilka razy, bardziej znam, bo uczę większości z nich. Wiem, że kontry mają fantastycznie opanowane i po jednej z takich dostaliśmy bramkę, więc no byliśmy troszkę chyba zbyt mocno napompowani na początku i graliśmy bardzo, bardzo nerwowo, ale z biegiem minut troszkę się uspokoiło, a myślę, że już druga połowa pod nasze konto.
Myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony. Moi zawodnicy się nie przestraszyli rywala, no jednak takie detale zadecydowały. Trzy rzuty rożne Korona Piaski wykorzystała, strzeli trzy bramki i wygrali mecz. My natomiast próbowaliśmy to odrobić, no nie udało się i gratuluję zespołowi z Piasków zdobycia Pucharu Polski.
Za darmo nie doszli do finału, na pewno pokazali się z dobrej strony. Troszkę też krwi nam napsuli, aczkolwiek no my wykorzystaliśmy swoje atuty i to chyba przeważyło na naszą szalę, że wygraliśmy.
Po to mam 18 w składzie, żeby każdy grał. Przemek borykał się z kontuzją po półfinale z Kanią, dopiero teraz doszedł w miarę do siebie i wiem, że nie był w stanie grać cały mecz, ale drugą połowę już w miarę wytrzymał. No weszli chłopacy, zrobili swoje i cieszymy się z wygranej.
Ponad 600 osób na trybunach, świetna atmosfera. Dla gospodarzy w szczególności, że drużyna miejscowa wygrała. No, trzeba podkreślić, że władze klubu stanęły na wysokości zadania. Razem z Wielkopolskim Związkiem stworzyły tutaj perfekcję organizacyjną, więc tylko tak dalej.
Klub nam robi bardzo dobrą promocję. Co po dzisiejszym meczu można też powiedzieć, że świetna promocja dla gminy Piaski. Bardzo się cieszymy.
To było święto piłki nożnej, mnóstwo kibiców, doskonała atmosfera.
Bardzo dobra atmosfera i na boisku, i na trybunach. Kibice obu drużyn pokazali, jak się kibicuje swojej drużynie. No, święto futbolu, idealnie, bo święto niepodległości. Pamiętajmy, cieszymy się z wolnej Polski również w ten sposób, świętując piłkę nożną i finał Pucharu Polski.
Na początek chciałem pogratulować drużynie z Piasków wygranego meczu. A spostrzeżenia. No, widać było, że chłopacy oddali całe serce na boisku. Uważam, dojście do finału jest dla nich, dla naszego klubu wielki sukces, jeżeli chodzi o drużynę juniorską, bo to chyba po raz pierwszy od rozgrywek taka drużyna juniora doszła do samego finału. Szkoda, mecz przegrany. Myślę, że sama gra mogła się podobać. No szkoda jest tak fragmentu gry.
Nad organizacją Pucharu Polski Wydział Gier pracował już od dawna. W tym roku w związku z organizacją rozgrywek w ogóle weszła ona w życie. Jak widać, była to słuszna, słuszna droga. Dla takich miejscowości jak Piaski jest to święto, pełne trybuny, wszyscy zaangażowani. No i Piaski zwyciężyły i chyba wszyscy się to cieszą.
Samo boisko już doprowadziliśmy, myślę, do stanu takiego, że możemy powiedzieć, że jest w bardzo dobrym stanie, natomiast dużo do życzenia mają pomieszczenia szatniowe i dlatego chcemy obecne szatnie, które są w tej chwili, zburzyć i na tym samym miejscu pobudować nowoczesną na miarę XXI wieku szatnię z salą konferencyjną, z punktem widokowym i myślę, że to nam się uda.
Na trybunach nie tylko byli kibice, czyli którzy wyszli z domu, był też tutaj wójt, władze, był pan poseł. No to jest to świadectwo tego, że piłka nożna leży także im na sercu. No i z rozmów wynikało, że pan wójt liczy na awans drużyny Piasków i szczerze kibicujemy.
Organizacja była bardzo fajna, cała ceremonia na początku, było dużo kibiców, na pewno fajna atmosfera i dobrze się grało.
Wspaniałe święto, święto po pierwsze niepodległości. Cieszymy się wolną Polską i cieszymy się finałem Pucharu Polski. Znakomity mecz, znakomita atmosfera. Zarówno gospodarze, ich kibice, jak i goście z Leszna też z liczną reprezentacją kibiców stworzyli wspaniałe widowisko. Dobry mecz, 4 bramki, zwycięstwo Korony, ale naprawdę również bardzo dobra walka młodzieży z Leszna.
Taka impreza jak dzisiaj to jest bardzo ważna, powiedziałbym, że najważniejsza od wielu, wielu lat. To jest historyczny moment dla gminy Piaski, nie tylko dla gminy Piaski, ale oczywiście dla klubu Korona Piaski. My jesteśmy bardzo szczęśliwi, że taka chwila nadeszła w końcu i dlatego tutaj żeśmy się bardzo mocno do tego przygotowywali, bo ja się bardzo cieszę, że ten mecz był świetny mecz, obie drużyny bardzo dobrze grały. Myślę, że wszyscy możemy być zadowoleni z tego, że w to wielkie święto, święto niepodległości Polski, również u nas w gminie Piaski świętowaliśmy święto futbolu piaskowskiego.
Jako klub pokazaliśmy, że potrafimy zorganizować finał. Wszystko na najwyższym poziomie jest, także tylko się cieszyć i oby więcej takich meczy było Organizacyjnie, jak i finał też na pewno nie był najgorszy, mógł się podobać kibicom licznie zgromadzonym. Wszystko na plus, także cieszymy się bardzo.
Nie chciałbym się wypowiadać negatywnie, dlatego na temat organizacji w tym miejscu, bo sama organizacja była dobra, tylko wydaje mi się, że to nieodpowiednie miejsce na taki mecz, o takiej randze.
Fajna impreza, wszyscy myślę się fajnie bawili, no my troszeczkę lepiej niż goście z Leszna. No ale taki jest urok, no zwycięzca zawsze ma ten handicap i cieszy się bardziej.
Mecz finałowy rozegrany tutaj na miejscu. No uważam, że troszkę chłopaków został pozbawiony atut najważniejszy, jaki własnego boiska. No troszkę, jeżeli chodzi o moją osobę, no niezrozumiałe decyzje, ponieważ uważam, że ten finał powinien być w Lesznie rozegrany, no ale to niestety decyzja nie była nasza, tylko Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, z tego co dostaliśmy pismo.
Przykład meczu w Piaskach pokazał, że takie mecze w takich miejscowościach mają swoją rację bytu i będziemy to kontynuowali. Jest to wspaniała droga, którą będziemy w kolejnych latach kontynuowali.